Jestem ziomek, rybak Romek, wszystkich wkurza, że mam domek 600 metrów plus garaże, że nad swoim basenem się smażę. Cześć, to ja, wasz ziomek, rybak Romek. Pewnie widzicie, że się cieszę, że mnie widzicie, ale nie widzę, że się cieszycie, że mnie widzicie, bo was nie widzę. Widzicie? <laughs> Punkt dla mnie, bo wszystko zależy od punktu widzenia, nie? A ja w tym naprawdę jestem dobry, ja mam takie predyspozycje do widzenia. Znaczy nie, że się z wami żegnam, nie? Nie mówię wam do widzenia, tylko mówię, mam predyspozycję do widzenia. <laughs> Kurde, znowu to powiedziałem. Nieważne. W każdym razie widzenie to jest mój mocny punkt. I ostatnio się żony spytałem, nie? Jaki jest jej najmocniejszy punkt, nie? I tak się pytam, nie? Małża, nie? Bo ja <laughs> do żony mówię małża, <laughs> bo ona lubi jeść te skorupowce, nie? I się pytam, małża, a jaki jest twój najmocniejszy punkt, nie? A ona do mnie bez wątpienia punkt G, nie? <laughs> I kurde, ja naprawdę od razu zesztywniałem, nie? I ona mnie złapała na tym, że ja nie wiedziałem, o co chodzi, nie? Ale to nie ma się co dziwić, ja nigdy nie byłem zbyt dobry z analfabetu, nie? I mi powiedziała, że spokojnie, że kiedyś dojdzie, nie? Do mnie, co to się oznacza. Może jak już będę, nie wiem, stary i gruby, <laughs> to do mnie dojdzie, no bo wiadomo, że człowiek się tuczy przez całe życie, nie? A właśnie, a propos życie. Życie teraz jest jak kontakt bez prądu, nie? Nie pieści. No bo mamy kwiecień, powinno być już ciepło, a tutaj mamy takie anormalie pogodowe, że jest zimno, wiecznie, deszcznie. No i ludzie popadają w takie przygłębienie, nie? No bo co robić w taką pogodę, nie? I takie są tego sutki, nie? No można oglądać telewizję. Ja nie oglądam, bo teraz cały czas jest ta dyskusja, nie? Czy rząd powinien kupić Astrazeneca, czy nie powinien. Powiem w ten sposób, ja nie znam tego Zenka, nie wiem, co to jest za handlarz i on skąd ciągnie te Astry, ale nie uwłaszczając nic Astrze, nie? No to nie jest najlepszy samochód, to nie jest górna półka i ja bym na przykład tą Astrę Zenka kupił w ostateczeństwie tylko, nie? Jakbym na przykład nie miał już hajsiwa. No ale to <laughs> jakby nie ja tutaj o tym podejmuję diecezję, nie? W każdym razie wydaje mnie się, że teraz rząd powinien ściąć te obstrzyżenia, no bo wszystko jest puste, puste hotele, puste galerie handlowe i ta pustka kojarzy mi się ze świętami z zeszłego roku, z Wigilią, kiedy siedzieliśmy przy wigilijnym stole, a obok stało puste nakrycie głowy wujka Staszka, nie? Bo zazwyczaj było wypełnione jego głowicą, a teraz czapka stała pusta, no bo wujka Staszka nie ma już wśród nas, no wyjdzie dopiero za 2 lata.
No, zamkli go, nie? No ale on do więzienia poszedł przez pomyłkę, nie? Bo chciał iść zupełnie gdzieś indziej, nie? Chciał iść do przodu, rozwijać się, a oni go zwinęli. I w ogóle <laughs> jak go zamkli, to zrobili mu ten test na koronawirusa i mu wyszedł pozytywny. I właśnie za to ja lubię wujka Staszka, nie? Że w każdej sytuacji znajdzie coś pozytywnego, nie? Za to nie lubię wujka Staszka za to, że jak opowiada kawał, to zakończenie powtarza zawsze 3 razy, nie? Na przykład, o, tak opowiadał taki kawał, o. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też bada, nie? Też bada. Bada. Kurde, po co to jest powtarzać? Przecież zrozumiałem za pierwszym razem, że bada, a poza tym to jest kawał w ogóle bez sensu, że lekarz bada. To co on ma tam robić, kuźwa, gofry? W ogóle żart był idiotyczny, powtarzanie jest idiotyczne, no nieważne. W każdym razie wujek Staszek posiedzi jeszcze 2 lata. No i teraz cokolwiek by się za oknami nie działo, on zawsze będzie miał pogodę w kratkę. <laughs> Żart stary jak mój stary, ale wy rozumiecie, nie? Jest taki wyrozumiały, więc można go dalej mówić, ten żart, nie? Zresztą może i lepiej, że wujek Staszek jest zamknięty, bo gdyby zobaczył, co się tutaj dzieje, to by mu się serce kajało, nie? Wszystko pozamykane, są problemy finansowe. No wiem, o czym mówię, bo u mnie teraz się zaczęły potężne problemy z pieniędzmi. Po prostu ja nie mam gdzie ich wydawać, nie? Wydawać by się komuś mogło, że taki problem to nie jest problem, ale to jest jego problem, nie? Słuchajcie, jest taki dramat, że ja już w domu nie mam wolnych walizek, żeby pieniądze upychać, nie? Wiem, że u innych ludzi jest tak samo, nie? Tylko że zupełnie na odwrót. <laughs> To znaczy, że nie mają tego hajsiwa, nie? To teraz tłumaczę tym, co, że tak powiem, mają tematy finansowe gdzieś, nie? Bo nie każdy musi być w tematach pieniężnych odbyty, nie? Widzę, jak teraz moim wielu znajomym interesy stoją, nie? Kiedyś by byli z tego zadowoleni, ale teraz te interesy tak stoją, że nie ma kto im tego pociągnąć, nie? No ja w tych sytuacjach covidowych ja pływam jak rybak w wodzie, ale no niestety nie każdy potrafi tak pływać, bo niektórzy stracili płynność, nie? No i teraz przedsiębiorcy zaciągają kredyty, zaciągają się mocniej szlugami, a kredyty zaciągają na naprawdę złodziejowych procentach. Nawet nie uwierzycie, jak dużych. To ja wam tutaj przytłoczę. Proszę bardzo, pierwszy z brzegu Wykrocki, 200 tysięcy, 10% miesięcznie, nie? To jest jakiś szok. Kopczyński, 250 tysięcy, 9% miesięcznie. Walicki, co? Tylko 4% mu dałem?
4% tygodniowo, nie, no to się zgadza. 450 tysięcy wampir. A wampir to w ogóle nie jest nazwisko, nie, żebyście sobie nie myśleli. Wampir to jest taka ksywka, nie, bo kiedyś wampir, jak jeszcze nie był wampirem, w bójce w stójce stracił zęby te z przodu, te siepacze, nie? I teraz mówimy na niego wampir, on się wkurza, my mu psujemy krew, nie? Co tu dalej? O, proszę bardzo, jęczmień. 350 tysięcy. No z jęczmieniem to jest taki problem, że jęczmienia w zeszłym roku posadzili i ja odbiorę co moje dopiero na wiosnę, nie? Jak wyjdzie. No ziomale mi powiedzieli, że jęczmień coś kombinuje, że on będzie chciał prysnąć za granicę, ale <laughs> spokojnie, ja będę miał jęczmienia na oku, nie? A to jest tylko jedna strona, a z drugiej strony no to widzicie, jak trudno jest być w tych czasach przedsiębiorcą. To nie jest słodkie życie, to jest takie stąpanie po cienkim miodzie. I zapytowywujecie mnie w swoich mailach, w swoich listach internetowych, co robić, nie? Cóż mogę wam polecić? No przede wszystkim w tych trudnych czasach najważniejsze jest, żebyście zadbali o higienę, nie? Czyli częściej myli stopy, bo to stopy was niosą przez życie, a kto jak nie wy zadba o waszą stopę życiową, nie? To jest takie pytanie, na które nie musicie odpowiadać, nie? Bo to wiadoma jest odpowiedź. To jest takie pytanie rzucone w eternit, nie? Takie pytanie, na które nie trzeba odpowiadać, bo jest znała odpowiedź, to jest takie pytanie erotyczne, nie? Na przykład jak ja do buły mówię, nie? Buła, zajmiesz się tym, nie? I nawet jak bóle zajęcie nie odpowiada, to nie odpowiada, nie? Tylko się tym zajmuje. No bo pamiętaj, jak kiedyś Patykowi powiedziałem, Patyk, zajmiesz się tym? On się tym nie zajął i się później zajął ogniem, nie? <laughs> Wtedy żeśmy grilla zrobili. O i właśnie na tym grillu Buła mi taki kawał opowiedział, to wam teraz go przytłoczę. <laughs> Co robi aktor na polu u rolnika, jak wkopuje się w ziemię, nie? <laughs> Wchodzi w rolę. <laughs> W rolę. <laughs> Rolę. Kuźwa, powtórzyłem. No troszeczkę popłynąłem, nie? Nie wiedziałem po prostu, że wujek Staszek ma na mnie taki silny wpływ. Się z letka zirygowałem, także sorewicz za to. W każdym razie, pointując moją poprzednią wypowieść, prawdziwy dramat zacznie się dla mnie, jak ta cała ludzkość z mojego notesika zacznie oddawać te pieniądze. Czekają mnie straszliwe wydatki, bo będę musiał kupić nowe walizki. <laughs> Nowe walizki. <laughs> Walizki.